W ŁKS-ie mamy sporą grupę piłkarzy, która zdecydowanie pozytywnie zaskakuje na początku tego sezonu. Chodzi chociażby o Michała Mokrzyckiego, Andrzeja Rasę, Stefana Feiertaga czy Piotra Głowackiego, ale nie ma co ukrywać, jest też sporo grono piłkarzy, którzy początku tego sezonu w barwach ŁKS-u nie mogą zaliczyć do udanych i w dzisiejszym odcinku powiem Wam, o jakich zawodników chodzi. Zacznijmy od lewej strony defensywy. Tutaj od razu mamy Antonio Majcenicia, który przychodził do ŁKS-u przed tym sezonem i wszyscy spodziewali się tego, że bez większych trudów Chorwat wygryzie w rywalizacji o miejsce w składzie na lewej stronie defensywy Piotra Głowackiego, który na poziomie ekstraklasy był mocno i słusznie krytykowany przez kibiców i dziennikarzy, a tymczasem rzeczywistość jest zupełnie inna, bo o ile początek Majcenicia w ŁKS-ie był całkiem udany, cudowna bramka w sparingu ze Stalą Mielec, potem dostawał regularnie szansę na początku tego sezonu, ale bardzo szybko wykorzystał ten kredyt zaufania od trenera Jakuba Dziółki, a takim przekroczeniem limitu była czerwona kartka idiotyczna, bądź co bądź w spotkaniu z Kotwicą Kołobrzeg. Zupełnie niepotrzebne, agresywne wejście na kilka minut przed końcem przegranego przez ŁKS meczu i taki obrót spraw spowodował, że do jedenastki ŁKS-u wrócił Piotr Głowacki. Popularny Głowa jak na razie wygląda bardzo dobrze, rozgrywa być może nawet najlepsze swoje mecze w życiu. I to spowodowało, że Majcenić jak na razie nie może myśleć na poletku ligowym o tym, żeby zostać wyciągniętym z lodówki przez trenera Jakuba Dziółkę. Tak się stało na poziomie Pucharu Polski. Tutaj Majcenić dostał szansę w meczu z czwartoligowym Gromem Nowy Staw od pierwszej minuty i nie ma co ukrywać, zagrał bardzo słabo, bo jakoś szczególnie nie wyróżnił się w meczu z czwartoligowcem, niewiele grał do przodu, nie ryzykował i ktoś to dobrze ujął, że gdyby w tym meczu Majcenić i Pawlak i chociażby Sitek, czyli inni zawodnicy ŁKS-u, gdyby oni mieli w tym meczu koszulki Gromu Nowy Staw, klubu z czwartej ligi, to tak naprawdę nie dałoby się ich rozróżnić poziomem gry, bo Majceniciowi na przykład było zdecydowanie bliżej swoją grą w tym meczu do gospodarzy niż do gości, czyli ŁKS-u, który gra na poziomie pierwszej ligi i było nie było walczy o awans do ekstraklasy. Kolejnym zawodnikiem, który zdecydowanie zawodzi, jest Iwan Michaliewicz i on podobnie jak Majcenić dostał kredyt zaufania od trenera Dziółki na początku tego sezonu, ale też bardzo szybko sobie go zniszczył, zdetonował, bo te występy Michaliewicza były na równi pochyłej, można powiedzieć. W meczu z Miedzią Legnica no w bardzo prosty sposób dał się ograć Miociowi, pomocnik Miedzi Legnica, no robił co chciał wtedy z obrońcami ŁKS-u, bardzo głupio sprokurowany rzut karny z Chrobrym Głogów i okej, Głogowianom nie należała się wówczas jedenastka, bo Michaliewicz zagrywał ręką przed polem karnym ŁKS-u, Ale no sam prosił się Michaliewicz, tak trzymając rękę, naprawdę jak można tak grać. No i potem Michaliewicz wrócił na ławkę rezerwowych, dostał szansę w meczu rezerw w, w drugiej lidze, w meczu z Resowiem Rzeszów i nie zgadniecie, po osiemnastu minutach obejrzał dwie żółte kartki, w konsekwencji czerwoną i musiał pakować się do bazy. Potem był jeszcze na ławce w meczu z Bruk-Betem Termaliką Nieciecza, ale w meczu z Gromem Nowy Staw nie był nawet w kadrze meczowej, nie był na ławce rezerwowych, więc to jest naprawdę jak na razie niesamowicie bolesna weryfikacja umiejętności tego piłkarza i wiele też o jego poziomie mówi to, że gdy Ł K S musiał korzystać z dwójki prawonożnych stoperów, bo lewonożny obrońca, czyli Tutyszkinas wypadł, no to Michaliewicz nie wszedł do składu, tylko grała dwójka zawodników prawonożnych, czyli Gulen i Łukasz Wiech. To też mówi o, wiele o jego grze w tym sezonie dla Ł K S-u. No i obrońca bardzo elektryczny, który idealnie wpasowałby się do obrazu gry łodzian w poprzednim sezonie, gdy Ł K S był zdecydowanie najgorszą defensywą w całej P K O B P Ekstraklasie. Na prawej obronie zawodzi Aleksander Pawlak i tutaj w przeciwieństwie do Majcenicia nie spodziewaliśmy się tego, żeby miałby wygryźć ze składu Kamila Dankowskiego, który od lat jest pewnym punktem Ł K S-u na prawej stronie defensywy, ale jednak spodziewaliśmy się, że to będzie jakaś rywalizacja. Jak na razie ją można powiedzieć wynikiem stu do zera zdecydowanie wy-, wygrywa Kamil Dankowski. Pawlak dostał dwadzieścia minut z Arką Gdynia przeciętnie, od tego czasu też zero gry, no i, no i odkopany na mecz z Gromem Nowy Staw i tu też nie wyróżnił się Aleksander Pawlak. Okej, miał taką prawie asystę do André Rasy przy pierwszej bramce dla Ł K S-u. No ale tak, jedno dośrodkowanie na dziewięćdziesiąt minut i też prawda jest taka, że jeśli wrzucasz do André Rasy, to nie musi być wybitna piłka, bo i tak umiejętność gry głową Hiszpana sprawia, że przeciętna czy nawet słaba wrzutka może zostać zamieniona na dobrą, więc ta jedna wrzutka, uważam, nie zmienia tego, że Pawlak zagrał słabo z Gromem Nowy Staw. No i w sumie kibice Ł K S-u mogą się cieszyć, że jest to zawodnik tylko do Łodzi wypożyczony. Kolejna sprawa to Jorge Alastuey, no i tutaj ogromne rozczarowanie, jeśli chodzi o formę tego zawodnika, bo gdy Ł K S, czyli pierwszoligowiec, sprowadza piłkarza z przeszłością w F C Barcelonie czy Napoli w drużynach młodzieżowych, ale jednak, ale jednak to spodziewasz się, że różnicę zrobi, że może nie będzie motorycznie wyglądał dobrze, czy będzie miał sporo różnych defektów, ale jeśli chodzi o technikę, to nie zawodzi, no bo też trzeba podkreślić, Alastuey jest Hiszpanem urodzonym w Zaragozie, no i chyba nie ma piłkarskiej nacji, która bardziej, no może obok Brazylii, która bardziej by się kojarzyła z piłkarską techniką i precyzją, taką finezją w stylu Daniego Ramireza czy Pirlo z najlepszych czasów, ale tego w przypadku Alastuey nie ma. Kibice Ł K S-u też przez długi czas się dziwili, dlaczego trener Jakub Dziółka nie chce wpuścić go na boisko, na boisko w meczu ligowym w dłuższym wymiarze czasowym niż na przykład dziesięć czy kilka minut. No i wydaje mi się, że spotkanie z Gromem Nowy Staw no idealnie odpowiedziało, dlaczego tak się nie działo, no bo Alastuey dostał więcej minut niż zwykle, pół godziny, więc naprawdę sporo, ale w tym czasie okej, pokazywał się do gry, ale no finalnie zmarnował dwie setki, no i, I gdyby wykorzystał te dwie sytuacje, to Ł K S wygrałby pewniej i wyżej, a tak dwa razy Alastuey dostał piłkę w okolicach jedenastego metra, miał ogrom miejsca i czasu i dwukrotnie się pomylił, więc takie duże pomyłki nie powinny się zdarzać piłkarzowi z takim C V. Okej, możemy mówić o aklimatyzacji i tak dalej, ja to rozumiem, bo to też jest kwestia indywidualna, ale jednak aż takie duże kiksy w przypadku tego zawodnika jak z Gromem Nowy Staw po prostu nie mogą się przydarzać i wydaje mi się, że jeśli Alastuey miał tą zmianą udowodnić, że on jest gotowy na grę od pierwszej minuty, no to tego nie udowodnił i, i pewnie ten skład osobowy środka pola Ł K S-u na mecz z Wisłą Płock się nie zmieni, więc podobnie jak z Gromem Nowy Staw ujrzymy Kupczaka, Pirulo i Mateusza Wysokińskiego. Lewa strona to chyba jeszcze większe rozczarowanie niż Jorge Alastuey i nawet wydaje mi się, że największe rozczarowanie w całym tym zestawieniu, bo naprawdę ja byłem kolokwialnie mówiąc podjarany, gdy Ł K S przedłużał kontrakt o rok z Huseinem Baliciem przed początkiem tego sezonu. Umowa Austriaka została odnowiona do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i no jeśli Ł K S był w stanie przedłużyć kontrakt z jednokrotnym reprezentantem Austrii, piłkarzem, który grał w europejskich pucharach, sto pięćdziesiąt meczów w austriackiej Bundeslidze, która w rankingu UEFA jest sklasyfikowana o kilka pozycji wyżej niż Polska, no to jeśli Ł K S zrobił taki ruch, no to można byłoby być, można było być naprawdę podekscytowanym. Ja byłem, nawet typowałem, nie wiem czy w przestrzeni publicznej, ale na pewno sam przed sobą, że Balić też dosyć odważny typ, ale że będzie najlepszym strzelcem Ł K S-u, jak na razie to jest brutalnie weryfikowane, bo okej, możemy tłumaczyć zapewne rzeczy tego piłkarza. Na początku sezonu musiał grać na pozycji napastnika, bo jeszcze Ł K S nie miał e, dziewiątki, czyli Feiertaga, to, to, to nie jest pozycja Balicia, czyli środek napadu. Potem kontuzja, ale jednak to jak Balić wygląda po tej kontuzji, no to jest dramat. Sześć pojedynków z Wisłą Kraków, wszystkie przegrane, dwie zmarnowane setki z e, Pogonią Siedlce, no i w spotkaniu z Gromem Nowy Staw tak był aktywny, dochodził do sytuacji, ale finalnie nie, nie przełożyło się to ani na zdobytą bramkę, ani na asystę. No i ciężko mi chwalić piłkarza z tak dużym C V jak Husein Balić za to, że zrobił kilka akcji na tle półamatorów i okej, mogę jakby oddać to, że był pewnie najbardziej aktywnym piłkarzem Ł K S-u z ofensywny do momentu wejścia André Arasy, ale mimo wszystko nie przełożyło się to ani na gola, ani na asystę i też nie ma co ukrywać. Husein Balić zarabia pewnie naprawdę sporo, mimo tego, że no, zakładając może pewnie no, zmniejszył te swoje zarobki finansowe, ale jednak uważam, że no, to najprawdopodobniej jest spory kontrakt, jeden może z wyższych w całym zespole i jeśli Balić nadal będzie grał tak słabo, no to wiele wskazuje na to, że Ł K S no, być może będzie chciał się z nim pożegnać, bo jednak nie możesz utrzymywać przez tak długi czas tak wysokiego kontraktu, jeśli piłkarz zupełnie nie dowozi, a ja naprawdę lubię Huseina Balicia, ale po prostu piłkarsko się nie broni, cały czas liczę na to, że to jeszcze się zmieni, ale nie ma co ukrywać, że z każdym tygodniem, z każdym słabym występem No, Balić jest coraz bliżej odejścia z Ł K S-u niż pozostania, bo jednak jak na razie przyjście Balicia do Ł K S-u możemy ocenić na minus, mimo że okej, no, mieliśmy różne konteksty, zmiany pozycji, kontuzje i tak dalej, to jednak od takiego zawodnika wymaga się po prostu więcej goli i asyst, a tego Baliciowi brakuje. Też co ciekawe, jego ostatnie trafienie to ponad pół roku temu i początek marca mecz z Puszczą Niepołomice, więc te statystyki też za nim nie przemawiają. Kolejny piłkarz to Pirulo i on ma przebłyski dawnej formy, chociażby asysta drugiego stopnia z Bruk-Betem Termalicą Nieciecza, yy, tak, i asysta z Gromem Nowy Staw przy drugiej bramce Andreu Arasy, ale nie ma co ukrywać, że to są tylko przebłyski dawnego geniuszu tego piłkarza, że całościowo Piri nie wygląda tak dobrze jak chociażby w latach dwadzieścia dwadzieścia trzy w Ł K S-ie w pierwszej lidze. No i tutaj jest sporo kontekstów, bo wydaje mi się, że na pewno kontuzje, które męczą Hiszpana od długiego czasu, PESEL, bo jednak trzydzieści dwa lata, no to też już jest bliżej niż dalej końca kariery pewnie Pirulo, do tego wymuszona trochę jego sytuacją fizyczną, zdrowotną zmiana pozycji, no i jak na razie w pełni też pewnie się nie wpasował na, w tę rolę środkowego pomocnika, ale trudno to zrobić, gdy mamy drugi, trzeci miesiąc sezonu, a Pirulo już zdążył być kontuzjowany przez kilka tygodni, więc na pewno to po raz kolejny nie ułatwiło mu pod-, powrotu do dawnej formy i wątpię, że taki powrót nadejdzie. Pewnie z konieczności, jak mówię, będzie musiał zagrać z Wisłą Płock w pierwszym składzie, ale to nie jest zdecydowanie tak pewny punkt Ł K S-u jak w ostatnich latach. Jego forma, no, no, no widać, że trochę przygasa i jak na razie no nie wygląda to dobrze po prostu, jeśli chodzi o Pirulo. Też trzymam za niego kciuki, bo pewnie jak każdy kibic Ł K S-u doceniam go za wkład, który dał Ł K S-owi w latach dwadzieścia dwadzieścia trzy, ale ostatnio wygląda bardzo słabo, no i zawodzi cały czas Pirulo i, no i nie może znaleźć tej optymalnej dyspozycji. Też tylko jedna bramka od lipca poprzedniego roku, to, to także nie wygląda dobrze. O, jeśli chodzi o prawe skrzydło, to tu mamy Maksymiliana Sitka i tu warto postawić jedno pytanie, czy Ł K S nie powinien zamiast ściągnąć kilku piłkarzy na sztukę, postawić na wychowanków piłkarzy z akademii. O czym mówię? Uważam, że i Aleksander Pawlak na prawą obronę, i Maksymilian Sitek na skrzydło to są piłkarze sprowadzeni no, na sztukę, tak typowo na sztukę. Wiadomo, są pewne argumenty piłkarskie, które za nimi przemawiały, bo i Pawlak, i Sitek swego czasu grali regularnie na poziomie ekstraklasy, ale jednak było to jakiś czas temu. No i tu można zadać zasadne pytanie, czy nie lepiej dla Ł K S-u byłoby te kilka tygodni temu po prostu nie brać tych piłkarzy, tylko śmielej postawić na zawodników z akademii, bo, bo generalnie czy stałoby się jakaś tragedia, gdyby jakiś młody zawodnik Ł K S-u był prawym obrońcą rezerwowym, a nie Aleksander Pawlak? Czy stałoby się jakaś k-, tragedia, gdyby jakiś skrzydłowy z akademii dostał, e, nawet jakby, wiecie, te role do pełnienia co Maksymilian Sitek, czyli któregoś tam skrzydłowego do wejścia. No ja wydaje mi się, że nic złego by się nie stało. To samo też możemy odnieść do lewej obrony i tutaj okej, Antonio Majcenić pewnie został sprowadzony do podstawowego składu, ale śmiem sądzić, że Mateusz Książek, który gra w rezerwach, który został powołany na październikowe mecze reprezentacji Polski do lat osiemnastu, no to myślę, że Książek spokojnie nie obniżyłby poziomu względem gry Antonio Majcenicia i tu możemy zadać takie pytanie, bo jednak wydaje mi się, że można było uniknąć e, tych kilka transferów na sztukę, no chociażby nawet ten Pawlak i, i Sitek, to już były takie pozycje, miejsca, które można było oddać e, piłkarzom z Akademii Wychowankom, a nie na siłę brać młodych Polaków w miarę, ale jednak już po przejściach. No i, i jak na razie widać, że Ł K S-owi z trudem przychodzi odgruzowanie formy Pawlaka i Sitka. Jeśli chodzi o Sitka, może to wejście z Gromem Nowy Staw nie było fatalne, ale też trzeba brać poprawkę na to, że jednak możemy wiele zarzucać temu piłkarzowi, ale nie braki w szybkości. Tutaj Sitek zdecydowanie e, dowozi, ale po prostu wydaje mi się, że ta jego optycznie całkiem niezła zmiana z Gromem Nowy Staw wynikała z tego, że Sitek grał po prostu, wszedł w osiemdziesiątej minucie i grał przeciwko wyczerpanym czwartoligowcom, którzy tego samego dnia musieli się martwić o pracę na lekcjach wychowania fizycznego w szkole. No to była tego kwestia, nie że Sitek zaliczył jakąś niesamowitą przemianę, bo wydaje mi się, że to jest nadal piłkarz, na którego nie możemy jednak liczyć w kontekście podstawowego składu Ł K S-u. Piłkarskie atuty są naprawdę niezbyt spore, co też pokazał jego występ w podstawowym składzie z Kotwicą Kołobrzeg. Tutaj nie, nie, nie wypadł dobrze Sitek i od tego czasu też no, nie pojawia się często na, w meczach Ł K S-u. Wiadomo, kontuzja, ale całościowo to był transfer, co do którego można było mieć znaki zapytania już w momencie finalizowania tego wypożyczenia i, i to też można odnieść na plus, że, że jest to piłkarz wypożyczony, a nie trafił do Ł K S-u na stałe. To może na razie najbardziej cieszyć kibiców Ł K S-u, jeśli chodzi o Maksymiliana Sitka w łódzkim klubie sportowym. Ale powiem wam szczerze, najbardziej mnie dziwi w przypadku Majcenicia i Pawlaka to to, że oni jakoś bardzo nie chcieli zaryzykować w tym meczu. Nie wiem, czy to było jakieś może złudzenie, ale no naprawdę nie musisz chyba zrobić nic wielkiego jako profesjonalny piłkarz, żeby wyróżnić się na tle czwartoligowca. Po prostu wyjść ofensywniej, próbować powrzucać częściej, nie wiem, nawet jakiś oddać strzały z dystansu. Majcenić całkiem nieźle się pokazał z tej strony w sparingach, jak mówiłem, w meczu ze Stalą Mielec, a tego wszystkiego brakowało i naprawdę, no wydaje mi się, że gdyby ci piłkarze trochę więcej jakiegoś wigoru, polotu włożyli w to spotkanie, to ten obraz wokół nich był zdecydowanie inny, bo w ogóle no widzicie, co to jest za rozmowa, że ci piłkarze nie wyróżniali się na tle czwartoligowca i o ile chwalimy Roberta Grafa, ja też jego pracę oceniam pozytywnie i uważam, że to jest człowiek, który wie, co robi i, i, cieszę, i cieszę się, że jest on w Ł K S-ie, bo też tak możecie się do tego odnieść, ale ja uważam, że Nie wiem, może to jest mocna teza, ale skoro zrobił super robotę w Warcie, dobrą w Rakowie, chociażby sprowadził Crnacza, który teraz odszedł za jedenaście milionów do Norwich, no to ja uważam, że gdyby, nie wiem, Legia szukała dyrektora sportowego, Lech i inne czołowe kluby w Polsce, Jagiellonia po odejściu Łukasza Masłowskiego powiedzmy, no to przyszły Robert Graf byłby z automatu jednym z głównych, wiecie, kandydatów, żeby objąć takowe stanowisko, więc to, że on trafił do Ł K S-u, to jest naprawdę spora rzecz, ale mimo tego, że wierzę w Grafa i generalnie jestem zadowolony z tego, bo wyciągnął chociażby Andreu Arasę, bardzo nieoczywisty transfer, a bardzo udany, ale to też trzeba mówić o błędach, a no patrząc na obsadę boków obrony, to nie wygląda dobrze, bo Majcenić i Pawlak nie gwarantują praktycznie żadnego poziomu i być może Ł K S będzie musiał ruszyć po nowych bocznych obrońców już w zimowym oknie transferowym. Ja czegoś takiego nie wykluczam, bo jeśli przez kilka najbliższych miesięcy Pawlak i Majcenić nie zaczną grać chociaż trochę lepiej, no to będzie trzeba poszukać jakichś backupów, zmienników na te boki obrony, bo jak na razie Głowacki i Dankowski przy takiej formie swoich zmienników będą musieli grać wszystko, a też na którymś etapie sezonu musi się to odbić. Do tego środek pola, tutaj mamy dwóch pewniaków, Mateusz Kupczak i Michał Mokrzycki, ale Wysokiński, bo go też można dodać, tylko wiecie, ja bronię Mateusza Wysokińskiego, bo jednak okej, mecz z Termalicą fatalny, ale próbuje grać po, do przodu, naprawdę jest odważny, też spory przeskok z drugiej ligi, z Kalicza, gdzie no presja jest nieporównywalna do tego, co się dzieje w Ł K S-ie, więc ja tu widzę, uważam, że ten piłkarz wypali, jeśli chodzi o Ł K S, mimo tego, że jego początki, ale też miał dobre mecze, więc to nie jest jakiś mega fatalny transfer, ale masz Kupczaka, masz Mokrzyckiego, ale w środku pola Alastuey słabo, Wysokiński średnio, Pirulo też słabo, więc tu trzech zawodników, którzy nie dojeżdżają, więc mówię, najbardziej mnie martwią boki obrony, bo Głowacki i Dankowski bez sensownych zmienników, środek, bo widzicie, teraz wypada Michał Mokrzycki, poza Kupczakiem nie ma takich pewnych fundamentów w środku pola, no ale mówię, na skrzydłach aż tak to się nie odbija, bo nawet przy słabej formie Balicza i Sitka macie Zająca, który daje konkrety, macie Młynarczyka, macie Arasę, macie Keleczukwu, który też, no można mu wiele zarzucić, ale nie brak błyskotliwości i, i też zaangażowania i tak dalej, więc jeśli chodzi o skrzydła, to aż tak to nie boli o też środek defensywy, bo tutaj Wiechtu, Tyszkinas i Gulen dają radę, ale na bokach obrony i na środku i w środku pola te braki mogą się na Ł K S odbić w najbliższym czasie, no i wydaje mi się, że Robert, Robert Graf to widzi i będzie próbował reagować w zimowym oknie transferowym, bo na ten moment jakiś nowy pomocnik i przynajmniej jeden nowy obro- boczny obrońca, jeśli no ci zawodnicy, których wymieniłem, się nie polepszą, no to wtedy jeden pomocnik i przynajmniej jeden boczny obrońca zdecydowanie koniecznie muszą trafić do Ł K S-u w zimowym oknie transferowym. Jeszcze tutaj ma takie małe post, postscriptum, bo wymieniłem piłkarzy, którzy zawodzą w Ł K S-ie, ale jak określi, określi, określilibyście pobyt Huberta Idasiaka w łódzkim klubie sportowym, bo zero meczów, parę występów w rezerwach, teraz w sumie trzeci bramkarz, nawet nie był w kadrze meczowej na Puchar Polski, więc też jestem ciekaw, jaka jest przyszłość tego bramkarza, bo skoro są Bobek, skoro jest też Łukasz Bomba, no to Ciekawi mnie co z Hubertem Idasiakiem, a pewnie też nie przychodził do Ł K S-u z Napoli po to, żeby grać w rezerwach. Jestem ciekaw, jak odnosicie się do tych moich typów, czy też zgadzacie się, że ci piłkarze jak na razie najbardziej zawodzą w Ł K S-ie. I jeśli spodobał Wam się ten film, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na tym kanale, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, a teraz praktycznie codzienne filmy na kanale Wieści z Alei Unii, a tutaj macie film, odnośnik do filmu podsumowującego pierwszy mecz Ł K S-u w tegorocznej edycji Pucharu Polski i omawiam w nim największy problem łodzian po tym spotkaniu. Zapraszam.